Trochę szampana!
Witam, ja jest Globogość Polska, to jest gra o podrywaniu chłopaka. Coś dla mnie, jak jestem po tak zwanym ciężkim życiu, jak się rzuciło dziewczynę. I to miało być ciężkie, ale było łatwo i miałem wyjebane na to wszystko. Ale dobra, kampania, zróbmy kampanię. Patrzcie, jak uśmiechnięci chłopacy. No, ogólnie w tej grze dużo się dzieje. Patrzcie, możemy pewnie na... No kurde, to jest połączenie wszystkiego w jedno. Wow. Podstawy. Mam tworzyć dziewczynę, tak? Nazwę się, uwaga, uwaga, nazwiemy się Gochalilda. Majokowskiska. No powiedzmy, że rak, no nie rak, ale powiedzmy, że waga, bo dużo waży. Jej najlepszą kumpelą jest Ania Nionininda. A ulubionym przedmiotem jest wibrator. O! O, i tu tworzymy dziewczynę. Fryzury. Zobaczmy, zróbmy taką majkowską. O, zróbmy majkowską. O, już jest perfekto włosy. Chociaż w sumie ona jest ruda, to... Nie, mam dylemat. Mogę być nago. Nie, ja nie mam nic! Spodnie. Też nie mam nic. Spódnice, o. Nie, Andzia by bardziej w spodniach chodziła. Buty, no, taki jak ten. Tyle? Nawet oczu nie mogę zmienić. Ale sensitivity w tej grze. W tej grze też się sensitivity. Serio. Czekaj. Opcje. Tylko tyle mogę. Kurwa. <laughs> Jak ona laguje, patrz jak te gratki skaczą, jak ona o w ogóle ten. Co mogę? Co tu jest? Ucz się. Aha, wcisnąłem prawy i się uczę. I co to mi daje? Oprócz inteligencji. Co ja tu mogę jeszcze? Zrób test psychiczny. Okej. Niektórzy chłopcy będą się popisywać, niektórzy tylko będziesz w pobliżu, inni będą cię ignorować. Ale nie spuszczą cię z oka. Zastanawiałaś się kiedyś, co w takich momentach myślą, a może masz zmysł, dzięki któremu wiesz, o co im chodzi. Nasz test pomoże ci się przekonać. Trąbią na mnie. Musisz przedyskutować coś ważnego ze swoim chłopakiem, ale spławia cię w obecności swoich przyjaciół ciętą ripostą. Co ty na to? Nie pozwolę się tak traktować, kurwo.
Mamy taki klimat.
Gratulacje, jesteś w stanie przejrzeć chłopców na 100% i potrafisz postawić się na ich miejscu. Nie przeraża cię normalna rozmowa, bo zdajesz sobie sprawę, że chłopcy często ukrywają swoje prawdziwe uczucia i zgrywają macho. Ale co najważniejsze, nie jesteś głupia i wiesz, co im się podoba w dziewczynach. Kurde, jestem zajebisty w tą grę. Chodźmy, zlagowana dziewczyno. Co możemy zrobić? Telefon do kumpelki, okej.
Co teraz? Naprawdę?
O kurwa!
No, patrz, patrz, ta zapętlona animacja niczym w GTA San Andreas.
To właśnie zrobię. Do zobaczenia, ciao!
Co mogę jeszcze? Mogę co? <laughs>
Chuj ci w dupę, już więcej z nami kutasi krzywy nie grasz.
Jak ty to jesz? Ona ma łyżkę, bierze ryżu, a i tak je dłońmi. Gotuj. O! Ona szoruje łyżką po patelni, na której nic nie ma.
A to jak się buduje domek na drzewie?
O, domek na drzewie. Na co 19-16-latce wiedzieć, jak się robi domek? Posłuchaj muzyki. Posłuchaj muzyki. Idź do toalety.
Dobrze, biegnę pod prysznic.
No i ocenzurowali, kurde, RODO tu wlazło, ochrona dzieci przed gwałtem też tu wlazła.
Czas spędzony na świeżym powietrzu z przyjaciółmi to coś wspaniałego, ale kiedy poświęcisz trochę czasu rodzinie?
Ej, pogadałem z ojcem, to coś wystarczy, to coś znaczy.
Jeśli chcesz wyjść wieczorem, powinnaś o tym pomyśleć.
O, ale brudne auto masz, sąsiedzie, kto ci je tak umazał, tego Passata? Będę czyścić sąsiadowi, będę czyścił mu... Czyszczę jakiemuś sąsiadowi samochód. O, zarobiłem 15 dolców. Pamiętam, że miałem 50. Nie, te minigry są takie sobie, ale kiedy będzie ten główny etap podrywania chłopaka? Jak do niego O, coś tam jest. Te pole na przejścia to przypomina mi te pola na rozpoczęcie misji w GTA San Andreas. Do szkoły, o. Do osiedla. Takie inne Yandere Simulator. Mam nadzieję, że będę mordować te dziewczyny, co chcą poderwać mi chłopaka. Elo, chłopak, co tak lagujesz? Chodź, polagujemy razem. Nie zatrzymuj się, Mendo. Będę na deskorolce jeździć! Musimy tam później pójść. Co tu jest? Narysuj obrazek. Wpisujemy. Globogość Polska. Kiedy Leopold, unsub, ty frajerze. Dziękuję. Dawaj mi tą deskorolkę. Daj mi szybko. Daj, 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 daj. Dawaj. Utrzymuj poziom na zielonym polu przy... Co ja mam? Co jest? Ale o co chodziło w tej grze? Ja chcę lol. Ja chcę z chłopakiem pogadać. Tu nie no nie możesz skoczyć na to, ty musisz... Musi dżentelmenka se po schodach wejść, chude, by tam dojść. Ej, oni są tak gęsto rozstawieni, że... Po co mi dali te 3 minuty? Podpisuj moją petycję do cholery. To chyba jakieś przedstawienia, albo teatralne, albo co? Co to jest? Co tu mogę zrobić? Choreografia. Wciśnij odpowiedni klawisz kursora, gdy tylko strzałka pojawi się w obszarze reakcji. A, w GTA coś takiego mieli. To wiemy, skąd GTA brało inspirację. What the fuck? Czy jesteś osobą, z którą mogę Nie, wszyscy lagujecie do chuja. O, zablokowali się, patrzcie. To jest najbardziej romantyczna rozmowa. Coś widzę! Biegnij tam, dupeczko. Ciekawe, czy to wpisywanie imienia...
Ech. Ach, te baby, zawsze chcą kulturalne być. O, tu w odrawniku wejdzie, ale żeby zeskoczyć z 5-milimetrowej górki, to już nie. Elo. Masz dla mnie zadanie.
Cześć, jak leci?
Zajebiście!
Imię to będzie, nazdajmy mu Seba. Nazwisko Seba Januszowskiewicz. No dajmy mu, no jest rakiem ogólnie. Romantyk, buntownik. <laughs> Seba słucha Cypisa, nie lubi Legii i pije monsterka na każdej lekcji. Kurwa, krzyczy też kutas kozła. To jest dla niego. Dobra, to jest idealna cecha dla Seby. Najlepszy kumpel. Rafioe. Nie ma łysiny typowego Seby, co to za menda gra. O, dajmy mu takie topy. Daj typowy Seba. O, najpierw spodnie. Dajmy mu te. Takie, o, dresy. Nie, to są bardziej dresy. Nie mogę obracać tych, co za gówno. Takie, o, można powiedzieć, że to są dresy. Buty i skarpety. Czarne skórzane buty, trampki. O, tak, kurde. Dawaj, chcę poznać Sebę. Jego przyjaciela Rafioe. Rafioe to jest kozak. On jest ciekawszy od jakiegoś Seby Januszynowieckiewicza. Zgromadź 25 serc, żeby jeszcze raz zmienić styl ubierania się twojego wymarzonego chłopaka. Mam w dupie te serca. Nie będę czegoś zbierać, co jest podobne do piórek. Nie będziecie mi. Czemu wszyscy klatkujecie? Running in the 90s. This mamy best free. Pogłaszcz kota. Mogę oddalać kamerę? Nie mogę, kurde. Najlepsza gra po podrywaniu chłopaka, nie jakiś tam Datarian. W Datarian to się podrywało dziewczynę, a tu mamy chłopaka. Idziemy do szkoły, tam jest nasz chłopak. Tam jest mój Seba. Mój Seba, chodźmy. Musimy... Muszę zarobić. O, jest mój Seba, mój Sebuś, chodź tu Seba.
Powiedzieć ci, co naprawdę denerwuje mnie w dziewczynach? Ich bezsensowna paplanina i to, jak się zachowują.
Mój Seba! Poznaję go po tych czerwonych spodniach. Gdzie jest twój kumpel Rafioe?
Jak mogę ci pomóc?
Cześć!
Radość!
To niewiarygodne, moja najlepsza przyjaciółka miała rację. To naprawdę ty. Znalazłam cię.
Nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Kurde, no i co ja mam teraz zrobić? No! Do centrum pojadę. O, jak typowa dziewczyna, ma 72 dolce. Coś potrafię zrobić, coś mogę przecież za to kupić, no nie? Steam Hams! A ta laska się patrzy. No żyj te lody, kobieto, one są dobre, gelato. I gdzie mogę to założyć? Nigdzie. No na czapki nie mogę założyć.
Jak miło, że pomagasz mi nieść te ciężkie torby z zakupami.
To musieli ocenzurować normalnie. Co?
What the fuck? What? Co je? Patrzcie, tam goście ćwiczą. Zepsułem grę. Ta gra jest gównem. Nie powinienem w to do osiedla O, już jestem normalny. Są jakieś trainery do tej gry? Pierdolę tą grę.